Tak, włączył się komunikat, y, czyszczenie potrzebne. No i przystępujemy do czyszczenia. Naciskamy zielony przycisk, czyszczenie. Unosimy górną klapę. Wyciągamy mleczko z ekspresu i wyciągamy kawę. Następnie musimy wyczyścić wloty. Można zanurzyć sobie też tą szczoteczkę w, w płynie albo w wodzie gorącej. Czyścimy wloty. Następnie czyścimy w środku yy, lodówkę, żeby była czysta. Tak. No i potwierdzamy, że wyczyściliśmy zielonym guziczkiem. Potwierdzamy, tu go może tak nie widać, ale zielonym guzikiem potwierdzamy napis Enter i idziemy dalej. Następnie mamy informację, żeby wyczyścić tackę. Czyli otwieramy przedni front, wyciągamy dozownik do czekolady, pociągamy tackę, którą myjemy pod bieżącą wodą. Jak widzimy, tacka już jest czysta, wkładamy z powrotem, dociskamy, wkładamy dozownik do czekolady, dozownik do czekolady, tak, zamykamy i możemy potwierdzić, że wyczyściliśmy tackę. Znowu zielonym guzikiem Enter. No teraz naciśniemy Enter, tak. OK. Unosimy pokrywę i zgodnie z komunikatem musimy z powrotem zapakować kawę pod ikoną Coffee i zapakować mleko pod ikoną mleko. Opuszczamy klapę. Następnie mamy komunikat, że podstawić pojemnik i przepłuczemy wylewki. Podkładamy pojemnik i naciskamy guziczek Enter, tak, do płukania wylewek. W tym momencie płuczą się wylewki. Wylewka mleka i wylewka kawy. Mamy ostrzeżenie, że leci gorąca woda. Jak widzimy, trzylitrowy pojemnik należy podstawić pod, pod wylewki.
Czyści się jeszcze wylewka czekolady. Czekaj, jeszcze się czyści chyba woda, jeszcze water heating, ale już jak widzimy, moi drodzy, ekspres jest już wyczyszczony. Dlaczego? Ponieważ widzimy już ikony z naszymi kawami. Akurat włączył się teraz komunikat, że czekamy, aż woda w bojlerze się nagrzeje. Ważny element, wyjmujemy też tackę, łącznie z osiekaczem i idziemy ją też umyć do zlewu. Widzimy, taczka, tacka już jest czysta, wystarczy tylko bieżąca, gorąca woda. Wkładamy tackę. Jak widzimy, ekspres już jest gotowy do pracy. Serwujemy właśnie pyszne cream coffee. Ekspres szybko, sprawnie, cicho działa i zawsze serwuje pyszną kawę z pianką, fachowcy mówią z kremą.